Siemanko wszystkim, z tej strony Cwaniak i dzisiaj zagramy sobie w grę 5 Minutes to Kill Yourself w Wedding Day, czyli dzień ślubu. Jak wiecie lub nie wiecie, jestem 19-latkiem, czyli mimo tego, że chciałbym, już planuję jakieś sobie przyszłości z moją kobietą, to jestem raczej za młody na ślub i jakby teraz ktoś mi kazał się ożenić, to byłoby to jednak chyba zbyt wielkie przedsięwzięcie i musiałbym się po prostu zabić, ponieważ jak mówi pewna kwestia, która będzie pokazana w tym powiedzmy intro, pewna kwestia mówiona przez księdza, dopóki śmierć nas nie rozłączy, tak? Czyli jedynym rozwiązaniem, aby się rozłączyć, jest śmierć. Zresztą teraz wam pokażemy piękne intro owej gry. Tak, czyli była imprezka, nasza osoba się super nachlała, zobaczyła kobietkę, którą spotkała w barze i po prostu od razu się oświadczyła. Od razu się oświadczyła. Zaczęli rozmawiać o tym, że jeden chciałby mieć dzieci i pieniądze, potem zostało, że chciałby mieć po prostu więcej pieniędzy i zostawiłby matkę z dziećmi, sam by ołysiał i po prostu doprowadziłoby do śmierci, a matka zostałaby z gromadką dzieci, które by ją wykończyły i też doprowadziłaby ją do śmierci. Czyli w sumie jest to gra dla obu osób, obu płci, czyli jeżeli jesteś kobietą, możesz sobie pomyśleć, że jesteś tą kobietą, która zostanie z dziećmi i doprowadzi cię do śmierci, dlatego lepiej się zabić już teraz. Lub jeżeli jesteś facetem, możesz myśleć, że będziesz musiał zarabiać te pieniądze na rodzinę, będziesz musiał cały czas pracować, będziesz miał czasu dla siebie, będziesz w końcu ołysiejesz i w końcu doprowadzi to cię też do śmierci. Single player wedding ustawiamy oczywiście, mamy tutaj instrukcję, jak to wszystko robić, czyli po prostu gra nie jest zbyt wymagająca, po prostu klikamy wszystko myszką, przyciągamy jakieś rzeczy, jeżeli połączymy sobie jakieś różne rzeczy, to możemy sobie zrobić jakieś magiczne rzeczy i to koniec całego jest tutorialu. Tak, gra nie jest zbytnio rozwinięta, mamy 5 minut, aby się zabić. Miejmy nadzieję, że nam się uda, że nie będziemy musieli na razie w tym wieku jeszcze wychodzić na mąż. Choć Marta, proszę, nie bierz tego do siebie? Tak? <laughs> Okej, play. Możemy stworzyć swoje postacie, czyli stwórzmy sobie szybko naszą postać. Jestem blondynem, ciemnym blondynem, jestem aktualnie, już kiedyś byłem jasnym blondynem. To jest chyba najbardziej pasujący kolorek, to będzie chyba ten. Chociaż? No to są czarne, to już jest na pewno niepasujące, więc to będzie chyba ten. Zróbmy sobie kolor skóry, jestem strasznie blady, więc zróbmy, nie no dobra, to jest chyba za blady jednak, to może być taka białość? To jest szary, to jest na pewno nie taka białość. I kolor akcent kolor, aha, czyli jak sobie robimy tutaj, ja bym z czerwonym chętnie wziął, tak z czerwonym jest do mnie bardzo pasujący, jestem Jakub. Teraz zróbmy moją żonkę, czyli zróbmy sobie, ej, to jest, myślałem, że to będzie różowe włosy, ja chciałem różowe włosy, bo ona ma, Marta ma aktualnie różowe włosy, what the fuck. Okej, ogólnie jesteś brązowowłosa. Jak jest brązowo? Słuchajcie, brunetka to jest ciemnowłosa, blondynka to jest...
Brązowo włosy ma jakąś swoją nazwę? Jeżeli tak, to mi możecie napisać. Jesteś tak samo blada jak ja. Nawet nie wiem, czy jestem czy nie bledsza, ale nie, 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 sprawdzaliśmy, jesteś może jeden ton jaśniejsza ode mnie. Twój ciemniejsza. I ty by... O, tutaj mogę ci zrobić różowy, zajebiście, tu mogę ci zrobić różowy, ty robisz różowy, proszę bardzo, pięknie wyglądasz, tak. Tak, i zrobimy sobie Martę. Tak, tak, widzicie, pięknie jest. Czyli mamy nasze dwie osoby, czyli tutaj nasz facet, który będę ja i to jest moja żonka, od której muszę niestety uciekać w tym wypadku. Okej, ready i skupiamy się na myszce, skupiamy się na myszce, musimy uciekać, tu możemy, z kim możemy się napierniczać, tu mamy jakieś rzeczy na stole, tu mamy, o. Możemy się pobić po prostu z dwoma, cholera, jak po mordzie dostaliśmy, 8% paznokciami po mordzie dostaliśmy. Tu mamy jakieś kubeczki, nie możemy tych brać kubeczków, czy możemy jakąś żonkę nastawić? Nie możemy. Szukamy jakichś strzałeczek, które są gdzieś do klikania. Czy coś tu jeszcze znajdziemy? Może ty mnie coś, panie księdzu, chcesz mnie pobić? Nie, nie chcę się pan pobić. Tu mamy jakieś drzwi, czy mogę tędy wyjść? Super, mogę tędy wyjść. Sprawdźmy, co tutaj mamy. O, mamy tu jakąś linijkę. Tak, weźmy ją, będzie można ją z czym połączyć. I tutaj mamy coś chyba do połączenia. Tak, możemy linijką walnąć w... O cholera! Dostaliśmy linijką od tej zakonnicy. Za jakie grzechy? O, tutaj możemy sobie jakiś hazard zrobić. Pan, dzieciaki, robimy hazard. Ty kurno, co ty mi tutaj mówisz, co możemy robić? I dostajesz po mordzie, dostaliśmy beat down 7%. Okej, mamy jeszcze chwilę, mamy czas, żeby znaleźć rzeczy, które nas mogą zabić. Zobaczcie, jak tutaj mamy mało tego, że, o, jest tutaj, coś mamy, coś mamy. Tu jest jakiś magnes, który będzie można z czymś połączyć. Tu jest tam była świeca, ja chcę się wrócić. Wróćcie, tam była świeca. Ta świeca może mi się do czegoś przydać zapewne. Jezus Maria, zgasiliśmy po prostu świecą. O, to było lepsze, to było lepsze zgaszenie przez czółko, napierniczenie czółko w świece to było lepszy pomysł. O, tu nie można z magnesem podchodzić, więc pierdzielnimy w ten zegar, aby nas powaliły gremliny, czy są jakieś gargulce, to są gargulce, to są gargulce. Gargulce nam przypierniczyły, jesteśmy już na połowie HP, a czasu mamy, no dość sporo. Wydaje mi się, że to jest dobry wynik, nie wiem. Okej, wchodzimy, wychodzimy stąd, wychodzimy. Tutaj już dostaliśmy od was ładny łomot, więc musimy zmienić po prostu pomieszczenie najprawdopodobniej. Pójdźmy teraz sobie w tę stronę. Do tego pomieszczenia, do ofisu. Office może coś mieć dla nas ciekawego. Musimy coś szybko znaleźć. Okej, tu mamy coś, jakąś rybkę czy cokolwiek to jest. Tu jest wino. Napierniczmy się. A nie, on chce szampanem sobie w oko strzelić. Ja pierdzie, jesteśmy zakorkowani. Mamy kolejne świeczki. Kolejne świeczki, które możemy gasić. Super, po 4% niby to dodaje, ale lepsze takie 4% niż nic. Musimy jak najszybciej się zabić, a nie jak najefektowniej. Tu mamy jakieś plusiki. To o, tutaj jest plusik. Czyżbyśmy do tego rybkę wrzucili? Tak, do tego wrzucamy rybkę. Przylatuje do nas shark! Z jakiej cholery wyleciał do nas rekin z tej dziury? Okej, tu już nic więcej nie mamy, więc musimy wymienić pomieszczenie. Mamy 3 minuty i mamy na oko mówiąc 10% HP, więc pójdziemy sobie gdzieś w dół. Tu w dół coś było ciekawego pewnie. Mamy tutaj widzów, mamy tutaj jakiegoś...
Za jakie grzechy dostaliśmy z pompy od jednego z gości? Ja rozumiem, że niektórzy nie chcą, żebym się ożenił z kimś, czy tam jak z kimś jakoś wyszło, ale z pompy na ślubie mi wypierniczyłeś. O, pani organistko. Dzień dobry pani. Za jakie grzechy dostaliśmy po mordzie? Z wysokiej nuty dostaliśmy, zajebiście. To był top banter, 10 out of 10 ocenione. Top banter, tak. Takie, wiecie, żarcik taki, no nie? Po angielsku, wiecie, że ja niby znam języki. W sumie, patrzcie, mamy dwie toaletki. Damska, męska. W sumie do damskiej dostaniemy, na samym wejściu powinniśmy dostać pierdy, a w męskiej możemy znaleźć jakiegoś geja, który będzie chciał nas... Lepiej nie myślmy, co chciałby, więc lepiej wolę dostać od kobietki, wolę dostać od kobietki na koniec. Jednak tym ostatnim ciosem na tej ziemi chciałbym, żeby był cios od kobiety. Wolałbym umrzeć tylko od kobiety zdecydowanie niż od faceta, bo jeszcze facet by mógł, że nas chciał zgwałcić czy coś, to by nie było fajne. Okej, mamy tutaj, to są chyba te maszyny do papieru lub kondomu. Tampony, to są maszyny do tamponów. Mamy tampon. Czemu ty połknąłeś tampona? Czyli ja pierdzielę. Doszło do tego, że po tych wszystkich obrażeniach typu gargulce, dzieciaki uprawiające hazard, linijka nawet od zakonnicy, czy też dwie świadkowe, które napierniczały się, pewnie która jest tym główną świadkową, nie zabiły nas. Skończyło się na tym, że śmiercionośnym narzędziem, który powstrzymał nas od ślubu, powstrzymał nas od bycia z naszą ukochaną, którą była w tym przypadku tutaj przez przypadek, ponieważ ktoś się nachlał w barze, tampon. Tampon powstrzymał nas przed takim błędem. Czy to nie jest tak, że ja miałem jakoś umrzeć czymś efektownym? Czymś, co naprawdę mogłoby zabić. No za cholerę bym nie pomyślał, że ja zginę od tampona. Strzeż się, cwaniak. Wiedz, że tampon będzie na ciebie czyhał. Cholera jasna. Tampony mogą być zabójcze, a niby mają kobietom pomagać. Facetom, jak widać, to jest dowód. Nie pomagają. I nigdy nie będą naszymi przyjaciółmi. To było na tyle z tej gry. Udało mi się uciec przed ślubem, przed pomyłką. Miejmy nadzieję, że gra wam się spodobała. Niestety fleszówek w ogóle nie ma, żadnych gier indie. Wy też mi nie chcecie pomóc zbytnio, bo jak porzucacie jakieś gry, to są gry, których albo ja nie mam, albo mój komputer nie uciągnie, przykładu Ark. To i samo chyba nagrywał z tego co wiem.
Albo wrzucacie gry typu hodowanko.pl, czy to jest clicker, czyli bym się raczej zżygał prędzej niż jakbym miał to oglądać. Czy po prostu gier nie podrzucacie, co jest najgorsze. Już wolałbym dostać jakąś gównianą grę i ją odrzucić i widzieć, że przynajmniej się staracie, niż zobaczyć, że nic nie robicie. Ale cóż, ja pewnie wam coś znajdę na te dni. Mam nadzieję, że wam się to spodobało, że byliście po mojej stronie, że uciekliście razem ze mną. <laughs> Ja się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siemanko, peace!